Mamy tutaj paletę cieni Dancing with the Devil. Pomadka trumna, nie? Róż w takim kremie. Hejka, ja jestem Gabi i witajcie na moim kanale kosmetycznym, wspaniałym, fantastycznym. Jak jesteście tutaj nowi, to hejka, ja jestem Gabi i nagrywam o kosmetykach, a jak jesteście tutaj stałymi widzami, to napiszcie komentarz, bo ja niektórych moich stałych widzów już kojarzę, więc napiszcie, że hej, oglądam Cię już bardzo długo, to będzie mi bardzo miło. I dzisiaj normalnie mój strój na to nie wskazuje, nie? Pomadka trumna, nie? Róż w takim kremie. Dzisiaj naprawdę będzie mrocznie, kochani, mrocznie i strasznie, bo będziemy testować nową kolekcję halloweenową WIBO, która wyszła kiedy? Halloween już tak pomału się kończy. Nie ma tutaj tak, nie ma tu podkładu, nie ma tutaj nic do brwi i nie ma tutaj tak, podkładu i czegoś do brwi, także ja sobie sama nałożę jakiś swój podkład. To było klaśnięcie do przejścia, nie? Potem odklasnę i będzie przejście, że już mam podkład, rozumiecie, nie? O, już przejście w makijażu, dobra, to możemy przejść do testu i tak jak zawsze dzieje się to w testach, to ja sobie robię tutaj przed sobą taką linię czasu, gdzie mówię, co mi się spodobało najbardziej, co mi się spodobało najmniej. No i na tej podstawie te dwie najlepsze rzeczy to są te rzeczy, które potem mogę Wam polecić, bo nie chcę, żebyście tak jak ja kupowali wszystko, tylko kupili to, co potrzebujecie i jeżeli się sugerujecie jakoś moimi opiniami, no to możecie wybrać te najlepsze rzeczy. Więc tak, uwaga, od razu przejdziemy do najlepszej rzeczy z tej kolekcji, która mi się od razu spodobała i to jest róż w kremie w kształcie róży. I takie róże były już rok temu i to były róże, które były w takich okrągłych pudełeczkach, ta róża była taka duża i uważam, że tamto z tamtego roku było o wiele ładniejsze, te płatki były takie, wyglądały jak prawdziwe, to wygląda po prostu jak ulepione z plasteliny. Wiem, że troszeczkę się czepiam, ale po prostu była podobna rzecz, więc troszeczkę to porównuję, ale no jest to troszeczkę w innym może vibe'ie, tak, bo to jest taka kuleczka, tam to było w takim na płasko ścięte. Przechodzimy do testu. Nałożę to sobie najpierw pędzelkiem i będę z Wami szczera, bo ja już sobie ten róż wczoraj nakładałam, bo po prostu aż mnie swędziało, żeby to przetestować, bo taki fajny, więc nie będzie to mój pierwszy raz, więc wiem, że od nakładania tutaj pędzelkiem ta róża się nie niszczy, bo wtedy jak była tamta kolekcja z tamtego roku, to tak jak się używało, to miałam takie, o nie, zaraz się popsuje i tak dalej, to się nie niszczy od nakładania, taki ma kolorek i od razu Wam powiem, to ma bardzo mocny pigment, bardzo mocny, nie wiem, czy Wy to widzicie, to jest mega, mega na maksa po prostu napigmentowane, czyli tak, osoby początkujące Osoby początkujące w strachu, nie? Ten róż nie za bardzo nadaje się do takich make-upów codziennych, bardziej bym go polecała Wam na jakieś takie makijaże artystyczne, no chyba że ktoś z Was lubi taki efekt na co dzień, no to super, tylko tutaj chcę, żeby ta kolekcja była też oceniana pod względem właśnie bycia użytkową kolekcją. Jeżeli mam oceniać ten róż pod względem takiej użytkowości, no to tak bym powiedziała tak średnio, zwłaszcza na jasnej karnacji. No i trzeba z nim troszeczkę powalczyć i się pobawić, a wiem, że nikomu się nie będzie chciało. Więc na razie to był ten róż. Na razie róż pójdzie na sam środek, tutaj o. Tu. Z racji tego, że to jest kolekcja halloweenowa, no to w makijażach takich na Halloween potrzebujemy sobie zrobić jakiś taki kontur takiego a la kościotrupa, bardziej taki cieniowanie w stronę takiej szarości, więc mamy tutaj chłodny bronzer. Brak zapachu, macie tutaj taką pajęczynkę i to jest bronzer, który ma służyć do tych właśnie make-upów charakteryzatorsko-halloweenowych, ale wiem, że dużo, dużo osób lubi chłodne bronzery też na co dzień, więc też sobie ocenimy go pod tym względem, czy on się po prostu do czegoś nadaje. U siebie nie lubię takich chłodnych bronzerów. Uważam, że nie pasują mi i uważam, że wyglądam w nich brudno i ziemiście, bo trochę już takich produktów testowałam. Wolę, jak one mają jeszcze troszeczkę więcej tego ciepła, ale to jest halloweenowa kolekcja. Okej, on jest naprawdę zimny. Okej, on jest naprawdę jest tak zimny, że chyba nawet zły pędzel wybrałam. Bronzer ten wymaga, to jest dla konesera bronzer, wymaga troszeczkę wprawy. Z racji tego, że ja nie używam takich bronzerów za bardzo, no to u mnie, uważam, że u mnie to będzie, nie, ja nie będę go na pewno używać. To Wam mogę od razu powiedzieć, że nie będę go na pewno używała. Kurczę, ja bym na przykład taki produkt już dała, że jest niedobry, niefajny i w ogóle nie kupujcie go, ale wiem, że ktoś w komentarzu, zgłaszajcie się w komentarzu te osoby, kocha chłodne bronzery i po prostu powie: Gabi, źle oceniasz chłodny bronzer, ja kocham chłodne bronzery, więc ja go w mojej skali dam go niżej nad róż, ale tak wygląda. Ja go też staram się nie nałożyć za dużo, bo nie chcę, żeby ten make-up jakiś taki po prostu ohydny, obrzydliwy mi wyszedł, ale to jest naprawdę chłodny bronzer i naprawdę to ja wiem, co mówię. Nie szkoda, że nie pachnie. I po prostu uważajcie z nim. A, i na przykład w moim Rossmannie nie było za bardzo testerów, nie? Więc zostaje wam tylko mój film. Bronzer idzie tu, do tyłu, do końca. Papa. Pudru tu nie ma, przypudruję się swoim osobistym pudrem. Srebrna gęba przypudrowana. I mamy tutaj też Witchcraft Face Art Pen. Precyzyjny, trwały pisak do makijażu artystycznego twarzy, idealny na rysunki detali i wzorów. Słuchajcie, powiem Wam, że tą naklejkę to musiał przykleić ktoś po pijaku, bo jest bardzo krzywo przyklejona. Ja wiem, że się czepiam, ale to pewnie jest maszynowo, ale po prostu to jest mega krzywo przyklejone. Zaraz zrobimy sobie swatcha w ogóle tego, bo ja nie wiem w ogóle, jak ja mam go potraktować. Czy to jest na przykład do sztucznych piegów?
Jakie to mają być rysunki tym zrobione? Co ja mam tym namalować? To jest jakąś pajęczynę, czy to są piegi? Dobra, ja może sobie porobię tym różne rzeczy pod koniec, może bardziej. Dobra, paleta cieni. Mamy tutaj paletę cieni. Dancing with the Devil Eyeshadow Palette. Mamy tu rysunek przytulających się dwóch kościotrupów. I ogólnie paleta w środku wygląda jak jakaś paleta taka typu chińska. Nie wiem, czy Wam się ta paletka podoba. Wam, widzowie, Was pytam, czy Wam się to podoba. Na przykład tutaj jest rysunek, jak to powinno wyglądać z tyłu. To tak nie wygląda z przodu. Dobra, dość tego narzekania. No dobra, najpierw zacznę może sobie od tego ciemnego cienia, ciepłego. Kurczę, te paleta, dobra, będę dalej narzekać, trudno. Paletka sama, ten wzorek halloweenowy. Cienie w środku mocno takie cukierkowe, takie w ogóle bardziej bym powiedziała walentynkowe niż halloweenowe. O, ale pigment mają. Dobra, ten ciemny jest ciemny i maluje. Zaraz sobie to porozcieramy i wyjdzie. Dobra, one się rozcierają, one działają. Tu jest taki ala biały, ala taki beżowy, ale taki jest mało beżowy. Fajne są te cienie, ale powiem Wam szczerze, że nie kupiłabym ich. Gdyby nie to, że właśnie chciałam sobie nagrać z nich film, to bym tego sobie sama nie kupiła. Mamy tutaj takie dwa śmieszne, pokręcone cienie, takie z takimi, ja nie wiem, jak kamienie to wygląda jakieś. I dla mnie to wygląda brzydko, że tu jest na przykład jakiś taki czarny, bo nie do końca wiem, jakiego koloru mam się spodziewać. A, to będzie taki błyszczący bez niczego. A ten będzie bardziej taki. No dobra, to wezmę ten z tym. Mało błyszczący. Brakuje mi tutaj czarnego, ale na szczęście czarny cień jest. Musisz go sobie kupić osobno. Czarny cień nazywa się Black Magic Satin Eyeshadow. Jest dostępny osobno. Czyli jeżeli potrzebujesz czarnego, dużego cienia, on jest do kupienia osobno. Duży taki cień. O kurde, ale po prostu jest mega słaby ten pigment, nie? Tego czarnego. Ja lubię, jak jest czarny cień, to ma być taki czarny, że jak nakładasz na oko, to po prostu jest, no widać, a ten jest taki rozbrązowiony, rozszarzały i ta poświata, uważam, że on bardziej daje wrażenie, żeby był brudny, niż żeby był czarny. No i ja Wam mówię, że wy tego czarnego to chyba nie bardzo potrzebujecie, bo jest taki mega średni. Jest duży, ma nie wiedzieć czemu tą poświatę. Ja w ogóle tu widzę drobinki jakiegoś brokatu, który nie błyszczy. To jeszcze Wam powiem dodatkowo. I jest taki jakiś, nie jest matowy. I to nie jest prawdziwy czarny, to jest po prostu bardzo ciemny, szary cień. To jest coś takiego. I dlatego dam go na koniec.
Paletę jeszcze zostawmy. Jeszcze paleta nie będzie oceniana, bo tutaj mam przed sobą 4 eyelinery. To wygląda tak. O, to wygląda właśnie jak takie pióro do moczenia. Dobra, ja sobie najpierw zrobię swatche sama. Swatche będą malutkie, bo to są eyelinery. Tak wyglądają swatche tych produktów. Tak wygląda aplikator. Włos się rozdwaja. No i sprawdzimy, jak to wygląda. Najpierw zacznę może od tego czarnego i powiem Wam, jak się malowało mi tym eyelinerem. A czy on jest jakiś wodoodporny? Nie. To jest w ogóle metaliczny eyeliner. Teraz przeczytałam z opakowania i Wam powiem, że... Czekajcie, bo zaraz Wam to powiem i zrobię sobie... O Jezus. Dobra, osoby początkujące. Jeżeli sobie kupicie taki eyeliner z taką końcówką, a dopiero zaczynasz robić sobie kreski eyelinerem, jesteś początkujący, to po prostu szlag ci jasny trafi i po prostu rzucisz nim o ścianę takim, rzucisz i tak, z takim hukiem. Po prostu to jest końcówka, którą bardzo ciężko się maluje kreski nawet osobom, które są bardziej wprawione. Ja, żeby sobie zrobić tę kreskę dobrze, wiecie, jak ja muszę usiąść? O tak. O tak. Rozumiecie to? To jest metaliczny eyeliner i szczerze Wam powiem, że na ten moment uważam, że nie będę go używała. Druga sprawa jest taka, że pigment w tym eyelinerze nie jest jakiś bardzo mocny. Pigment nie jest jakiś bardzo mocny, to trzeba parę razy przesunąć i jest taki ten eyeliner, że ja czuję takie mokre na oczach, nie? Dlatego ja ten eyeliner dam go za bronzerem, bo jeszcze bronzer jako tako, ale ten eyeliner czuję, że jest taki tego. Przechodzimy do kolejnego koloru, bo każdy będzie oceniany osobno kolor. Przechodzimy teraz do koloru różowego, który już teraz wiem, że na 1 000 000% nie będę go używała. Nie mam totalnie bladego pojęcia, w jaki sposób mogłabym go przemycić w makijażu, żeby to dobrze wyglądało, ale to zrobię, nałożę go, ale szczerze nie mam totalnie pomysłu na niego. I to właśnie on ma też taką rozczapiżoną, dziwną końcówkę, która mi nie odpowiada. O Jezu, jak to brzydko wygląda. Jeszcze ten makijaż jakoś wyglądał. Teraz to już jest smród. Więcej po prostu nie będę o nim mówić, dam go po prostu na koniec. Przejdziemy teraz do bordowego. Mnie bordowe rzeczy mocno nie kręcą, ale wiem, że kogoś kręcą. Tylko wiecie co, szczerze to nie jest taki bordowy. To jest bardziej... Ja nie wiem, co to jest za kolor, ale to na pewno nie jest. Tu wygląda, jakby to było bordowe, a to nie jest bordowe, to jest śliwkowe. Ciężko, ciężko się to maluje, serio. Dobra, tutaj w ogóle nie mogę dociągnąć, bo tu w ogóle jakby nie malowawszy. Tragedia. To jest jeszcze gorsze niż ten. Czas na biały. Mam dużo nadzieję w tym białym, dlatego że no, potrzebuję białego eyelinera. On jest chyba metaliczny, bo zapomniałam. Nie, on nie jest metaliczny. On nie jest metaliczny. I ja mam taką koncepcję na biały eyeliner, że właśnie bym go potrzebowała na przykład tu w kąciki. On nie jest mocno napigmentowany. Nie jest to na pewno najlepszy, ale nie jest to na pewno najgorszy eyeliner, jakiego używałam. Ale szczerze mówiąc, ja bym go dała tu, czyli na przykład ten róż jest nadal lepszy niż Niż ten biały eyeliner. Myślę, że mogę już ocenić tą paletę z cieniami. Opakowanie fajnie, bo jest w tekturce, to za to plus. Jest lusterko, jest ten vibe halloweenowy z zewnątrz zachowany, środek jest dobry, tematy są spoko te dwa, błyski są mega średnie i szczerze mówiąc ja tą paletkę bym dała razem z bronzerem, czyli że ona jest ok, może nawet trochę inaczej Wam powiem. Dałabym ją nad ten bronzer, bo bronzera wiem, że nie będę używać, paletę jeszcze jako tako bym ją użyła, ale no nie podobają mi się błyski w tej palecie, są mało błyszczące, nie robią takiego wow, nie wzbudzają jakichś takich emocji i są o wiele lepsze, fajniejsze palety. Ta paleta nie jest spoko, ale jakby jakościowo tematy są spoko. Jeszcze mam jeden cień, w ogóle osobno do kupienia. Jest to topper. Topper to jest coś takiego, że nakładasz to na co chcesz i tylko Ty decydujesz, na co to jest. To jest topper. I to się nazywa eye topper. Aha, czyli decydujesz, że nałożysz to na oko. WIBO zadecydowało za Ciebie. Nakładasz to sobie na oczko. Ja nałożę to najpierw pędzelkiem. Okej, patrz, tu, kamera, patrz. Jak to zaczynasz zeskrybywać, to masz po prostu surprise. Inny kolor. Widzicie to? O Jezu! Jakie to brzydkie! A! A nie, dobra, nieźle. A, bo to jest duochrom, czyli takie... Nie podoba mi się to, ten cień, ale dobra, na oku. Nie, na oku, na oku. Ocenimy na oku. Kącik? Tutaj. O, na policzek fajne. Na policzek git. Ten cień, ten eye topper, który nałożyłam sobie jako rozświetlacz podoba mi się bardziej niż ten eye topper, chociaż nałożyłam go już na ten nasmarowane, tu mam na tym oku, tu już naprawdę nie ma miejsca, ale podoba mi się bardziej na policzku i podoba mi się do tego stopnia na policzku, że dałabym go może nawet razem z różem i jeszcze zostawię go sobie w mojej kolekcji, zostawię go sobie w moich kosmetykach i jeszcze troszeczkę sobie z nim pochodzę i się zastanowię, co o nim myśleć, ale ogólnie to moje myśli nie są zbyt pozytywne, nie? Bardzo się boję, że zepsuję ten make-up, ale mamy tutaj ten pisak Witchcraft Face Art, nie mogę się... Face Art Pen to jest pisak, który ma być do takich rysunków na twarzy. Ja sobie to zobaczę, czy to się działa jako pisak do piegów, dobra? Bo to myślę, że będzie bardziej takie... Bo to ja w ogóle myślałam, że to jest pisak do piegów, a ja nie do końca umiem sobie robić rysunki na twarzy. Może na koniec tego filmu sobie coś narysuję, na przykład subskrybuj kanał. Daję Wam chwilę na zostawienie subskrypcji. Nie zostawiłeś tej subskrypcji. Teraz zostawiasz subskrypcję. To jako pisak do piegów jest średnie, bo to jest już za zimne i te piegi wyglądają jak brud. Do tego wrócimy pod koniec. Zrobię sobie jakiś rysunek na twarzy, może jakąś pajęczynę, ale jako pisak do piegów się nie nadaje. Znaczy to nie miało być pisakiem do piegów, więc nie mogę być zła, że pisak do twarzy nie jest dobrym pisakiem do piegów. A może to będzie dobre do brwi? Ej, do brwi jest dobre!
Ej, to jest dobre do brwi. Dobra. Tylko to nie jest do brwi, ale ja to użyłam do brwi. A dobra, to jeszcze wrócimy do tego. Patrzy się na mnie cały czas. Wiecie, co to jest? To jest różdżka. I teraz tą różdżką zmuszę Was do zostawienia łapki w górę. Poproszę, panie montażysta, taką jakąś animację, operację. O, dziękuję za tego lajka, kochani. Wiecie co? O Jezus. To jest konturówka do ust w pisaku. Czarne usta sobie robimy. Patrzcie teraz, to będzie dobre kino. O Jezus. Ojej. Dobra. Są osoby, które malują usta na czarno. I tymi osobami nie jestem ja. Najlepiej taki produkt oceniłaby osoba, która naprawdę usta maluje na czarno, bo ja nie jestem w fandomie malowania ust na czarno. I jeżeli jest tu ktoś, kto maluje usta na czarno i ma to w domu, to napisz komentarz. Dobra, ja wiem, że się nie znam na czarnych ustach, ale wiem jedno. Zgodzicie się ze mną, wszystkie moje satanistyczne koleżanki, że ma być full pigment. A to nie jest full pigment. To jest takie średnie. Dobra, lecimy z pomadką. <gasps> O kurde! Wow! Wow! Widzicie to? Dobra, powiem Wam szczerze, to dawno mnie nic tak nie tego. Wow! Ej, dobra, nie? Ej! O Jezus. Ale to nie potrwała euforia. Proszę swatcha tutaj, panie tu. Jaki to jest scam? No scam jak nic, no! Co to jest? No zobaczcie to! Ej, Wibo mi złamało serce. Ja was kochałam was, a wy mnie tak potraktowaliście. Dobra, teraz bez śmieszków. Ten kolor to jest kolor 100% jakby takie halloweenowe make-upy, nie? Jeżeli ktoś potrzebuje właśnie takich czerwonych, wampirzych ust, to to jest ten kolor. Dodatkowo, czego za cholerę nie będzie widać w kamerze, ani w jednej, ani w drugiej. Po roztarciu palcami ta pomadka ma brokat. Ale nie ma szans, że zobaczycie to w kamerze. Nie, nie ma szans, nie? Dobra, ta pomadka sama po nałożeniu strasznie taka jest, kurde, czujesz ją na ustach, nie? Czujesz ją na ustach, ją trzeba nałożyć i ją rozsmarować paluchem, ona będzie wtedy lepsza. To nie jest mój kolor. Wiem, że te usta teraz wyglądają, jakby się jakaś pięciolatka dorwała do pomadki, ale tak, jak ja bym ją nałożyła? Ja bym ją właśnie nałożyła tak, a potem bym sobie poprawiła ten kontur jakąś konturówką, zaraz to zrobię, ale samą pomadkę oceniam na pewno tu, nie? Oceniam ją za to, że ma potencjał i będę jej używała, ale ze smutkiem w sercu. Różdżka śmierci kolejna.
I też mamy tutaj takie coś. I to ma konsystencję jakby eyelinera. A właśnie, ja wam nie zrobiłam swatchy w ogóle tych kredek. Dobra, to są swatche tych konturówek do ust. Tu, tu, tu. Hu, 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 hu. Nie, dobra, to już widzę, że będzie wyglądało jak smród. Wiecie, kogo to jest kolor? Fog in the Garden. To jest kolor Easy Fog in the Garden. Jestem ciekawa, co ona myśli o tym kolorze. A to jest jej kolor. Patrzcie, na przykład ja już mam na sobie pomadkę nałożoną, ja nie mogę tego nałożyć na pomadkę, to się nie rozciera. I to jest też takie nierównomierne trochę. Dobra, ja nie lubię kosmetyków, że trzeba przy nich po prostu trochę, wiecie, tak się pobawić. Czarna była tu, tak? To te razem z koleżanką. Tutaj zapraszam, we dwie koleżanki. Nie lubię, jak są kosmetyki, że trzeba się pobawić. Teraz tak, proszę tutaj, panie operator, jak ja mam linie papilarne, to te pomadki te jakby się rozlewa w tych liniach, co oznacza, że to się będzie też rozlewało w ustach. Więc lipa. Lipa pipa. Przechodzimy do rzeczy w trumnie i to wygląda mega świetnie. Nie? Normalnie w trumience takiej. Ogólnie vibe czuję. Teraz patrzcie na to. Wiecie, co mi to przypomina? To mi przypomina to, że jestem wieśniarą. To mi przypomina, że markę Kat Von D, nie wiem, czy pamiętacie, mega vibe te rzeczy mają. I jeżeli to będzie, to wygląda po prostu super. To wygląda jak, nie no to wygląda świetnie, nie? Opakowanie mamy takie i to jest Shimmer Lip Gloss. Wydaje mi się chyba, że to jest podobne jak pomadki z Diora, które rok temu zalewają co roku całą TikTokową społeczność, że nakładasz i one mają też ten brokat. Tak mi się wydaje, ale nie, to jest co innego. O, dobra, to jest okej. To jest fajne. To jest fajne. To jest to. To jest błyszczyk. To nie jest matowa pomadka. To jest błyszczyk, który jest z brokatem. O kurde, ja kocham takie rzeczy. Ten brokat troszkę czuć. Nie śmierdzi. O kurde, dobra. Nie, dobra. To jest to. To jest, dobra, to z tej kolekcji. Przepraszam, że tak brzydko. To jest fajne. Ma brokat. Jak palcem zabierzesz, to zostaje na ustach. Fajne. To jest błyszczyk, to nie jest matowa pomadka. Bardzo komfortowe na ustach. Nie ma jakiegoś denerwującego, mocnego zapachu. I to jest to. I to jest ten jaśniejszy kolor. Jest jeszcze ten czerwony, który prawdopodobnie na 100% nie będzie mi pasował, ale to jest najlepsza rzecz z tej kolekcji, już teraz Wam to powiem. Tak jak co do innych rzeczy musiałam trochę je naciągać i trochę im pomagałam, tak to jest miodzio. To jest miodzio, to jest naprawdę fajne. To jest super, to jest super produkt, to jest fajne, ładny, podoba mi się. Ja będę używała to tu, to jest królowa. To jest najlepsza rzecz z tej kolekcji. Już teraz mam królową, bo już było naprawdę źle. Zmyję i nałożę drugą, tą czerwoną. Czerwona, ale taka inna czerwona. To nie jest taki czerwony, Mam nadzieję, że to jest taki czerwony, właśnie taki bardziej w krew wchodzący. No, taki... Nie, dobra, trochę malinowy. Tu jest taki, tu jest taki. Dobra, ta pomadka jest już gorsza, w sensie kolor nie mój, może wasz. Pewnie będzie nawet im się mniej sprzedawała, ale to jest dobry produkt. Ja ją dam za tym od razu, za nią, bo produkt jest dobry, tylko po prostu nie jest w moim kolorze, więc dam ją tutaj, tą pomadkę, ale spodziewałam się właśnie bardziej takiego koloru, takiego właśnie jak ma pudełeczko, nie takiego malinowego, ale naprawdę produkt jest komfortowy, fajnie się nakładało i to są na razie najlepsze rzeczy z tej kolekcji. Dobra, przejdę teraz do... Bardzo mnie męczy ten produkt, naprawdę. Bardzo mnie męczy. To jest jaśniejszy. Dobra, jaśniejszy jest już lepszy. Dobra, ta jaśniejsza jest już troszkę lepsza. Wydaje mi się po prostu, że przy jaśniejszym kolorze niedociągnięcia mniej są widoczne, dlatego pewnie gdybym zaczęła od tego, to pewnie bym od razu jakoś to lepiej recenzowała, ale no wiem, jak to wygląda przy ciemniejszych kolorach, że te kolory są po prostu ciężko się malują i są nieestetyczne, ale ja i tak uważam, że ten produkt jest słabym produktem. Ja tak to oceniam. Zostały nam jeszcze dwie pomadki. Strasznie tanio to wygląda, tak dotykam i czuję, że po prostu ona mi się zaraz połamie, ale też jest efekt wow. Macie tu gwiazdki takie, ładnie to wygląda i chyba to też jest taka pomadka, że nakładasz, rozcierasz. O tak? O, jak nakładam no tak, to ona jest brzydka. Ją trzeba rozetrzeć paluchem. Ale gdyby nie to, że ja o tym wiem, to pewnie bym pomyślała, że te pomadki to jest jakiś smród. Dam temu jeszcze szansę, tak samo jak dam szansę temu białemu, ale bardziej mi się podobała czerwona, gdzie czerwony to nie jest mój kolor. Dobra, mam jeszcze jedną. No i ta też ma takie wow, z tymi gwiazdkami, ale już nie robi to na mnie wrażenia. Śmierdzi ta pomadka takim trochę Chińczykiem. No ta już w ogóle ma, coraz mniej mam wrażenie, one mają tego brokatu. I zaraz wam, o właśnie, swatcha wam nie zrobiłam tych, zaraz wam zrobię swatcha profesjonalnego, tych trzech pomadek. O, tak one wyglądają. Tylko to one nie wyglądają w ten sposób. Je trzeba po prostu rozetrzeć, wtedy im brokat wychodzi. To jak one tak wyglądają, to nie jest jakby prawda, to jest fake. One nawet mają taką formułę dziwną, jakby były jakąś taką farbą. Także zrobiłam Wam swatcha, ale to nie jest to. To, czym one są, widać dopiero wtedy, kiedy rozetrzecie to paluchem. No i miałam wrócić też do tego pisaka, co robi te wzorki. No to zrobiłam tym brwi. To do brwi jest spoko, do piegów jest średni. No a z wzorków to nie wiem, co mogę sobie zrobić, na przykład taką pajęczynkę sobie tu mogę zrobić. No ale co, nawet ja zrobiłam pajęczynę, a ja to... O, kurde, taką na szybko machnęłam i...
No, zrobiłam. Nie wiem, to będę tego używała na pewno do brwi, więc zostawię to sobie może tutaj, tu. O Jezus, ojciec poleciał tutaj takie towarzystwo, ale ten pisak bardziej bym go używała po prostu sobie jako do brwi. Co to był za test pełen rozczarowań i smutków? Jeżeli mieliście coś z tej kolekcji, to napiszcie mi też w komentarzu, jakie jest wasze zdanie na temat tych kosmetyków. A ja może zacznę od narzekania, czyli to, od czego najbardziej mi się to podoba. Te produkty do ust, ja w ogóle tego totalnie nie czuję, tych takich markerów do ust, pisaków do ust, nie czuję tego. Ciężko się tym maluje, ciężko to rozetrzeć, nie wiem jak, nie radzę sobie też z takimi produktami, może po jakimś czasie będę sobie lepiej radzić, ale na pewno ten jasny kolor jest jeszcze ok, tak te ciemne uważam, że no mega, mega brzydko to wyglądało i to może być bardzo trudne dla Was do malowania. Kolejny produkt, który też uważam, że jest niewypałem, to to, że te eyelinery są metaliczne. Mają piękne opakowanie, ale to, że one są metaliczne, uważam, że bardzo dużo im odejmuje. No i te dwa kolory są po prostu brzydkie. Więc teraz przejdziemy do plusów tej kolekcji. No to zdecydowanie największym plusem jest ten błyszczyk w kolorze tym brązowym. On będzie taki naturalny. Na pewno będę go używać. Świetnie wygląda, ładny jest na prezent. To wygląda, jakby to była jakaś taka mega ekskluzyw marka. I to jest produkt, który mi się na pewno spodobał. On ze mną zostaje, będę go używała. Będę go używała i będzie ze mną. To wygląda po prostu mega top, top, jakby to było po prostu z jakiejś mega drogiej marki. No i cała reszta kolekcji jest taka po prostu, taka se. Rok temu ta kolekcja była, uważam, o wiele, wiele lepsza, była też fajniejsza, ładniejsza. A ta, nie wiem, czy też ona dość późno przyszła, ta kolekcja. No nie wiem, w każdym razie jakoś mnie ta mocno nie zachwyciła. Oczywiście komentarze też są Wasze, możecie się ze mną nie zgadzać. Bardzo chętnie to poczytam i też napiszcie mi, czy macie coś z tej kolekcji i tak dalej. I jeżeli zostaliście do końca, zostawcie komentarz o treści Halloween. Pa!